Hej, cześć, witajcie w odcineczku przedstawiającym tym, co zrobiłem mniej więcej już w konwersji z Europki do Victorii 2. Niestety okazało się, że wymaga to znacznie więcej pracy i czasu niż myślałem, więc no jeszcze wszystko nie jest gotowe. Dzisiaj pracowałem z 8 godzin nad tym, no i niestety nie zrobiłem jeszcze wszystkiego. Więc tak, zacznijmy od nowego świata, w którym mamy wszystkie państwa dostosowane nazwy i kolory, znaczy nie wszystkie. I flagi też pozmieniałem, jako że w Wiktorii są flagi republikańskie, monarchistyczne, komunistyczne i faszystowskie, to pozmieniałem je wszystkie. Tylko problem po pierwsze jest z Królestwem Kalifornii, które z jakiegoś powodu dalej ma nazwę Królestwa Kalifornii, i Stanów Zjednoczonych, które mają nazwę the USA i jak patrzyłem na necie, to nie wiem, jak zmienić Stanom Zjednoczonym po prostu nazwę. Wszystkie inne państwa mają to normalnie, ale Stany Zjednoczone nie mają tego normalnie. Więc to zrobiłem. Stary świat wygląda mniej więcej tak. Ja tutaj troszeczkę zedytowałem granice, żeby na przykład Wadalkawiridzi nie mieli tu jakichś randomowych prowincji w środku Tesalonii i tak dalej. Ale to raczej, no, to szybko można powiedzieć. Ale co do tego nie będę za dużo opowiadał, bo to nie ma za dużego znaczenia. Dalej, weźmy sobie jakiekolwiek państwo, nieważne, powiedzmy Akwitanię na razie. I tak, pozmieniałem miejsca populacji niektóre, na przykład mamy bardzo duże tutaj miasto w Kordobie, natomiast Paryż jest sporo mniejszy niż był w normalnej grze. Bordeaux jest większe, jako że populacja francuska właśnie w większości spływała do Bordeaux zamiast do Paryża, gdyż Akwitania jest tutaj potężniejszym, większym państwem. Tak samo na przykład Londyn jest sporo mniejszy, Praga jest sporo mniejsza i tak dalej. Troszeczkę zmian tutaj w Starym Świecie nastąpiło, ale no niewiele. Berlin jest mniejszy, natomiast Osnabrück i Hamburg są większe, jako że głównym państwem niemieckim jest Westfalia. Estonia też została lekko zmieniona, jako że ona jest odpowiednikiem Rosji tak naprawdę trochę w tym świecie, więc mamy dosyć spore miasta takie jak Reval, 400 tysięcy populacji, 560 tysięcy w Rydze i w Sankt Petersburgu 300 tysięcy populacji. To wszystko jest 100% estońska populacja, tylko tutaj jest 5% Aszkenazi. Zabrałem trochę populacji stąd, bo po co miałaby ona tu być, kiedy to były jakieś stepy i zadupia nierozwijane. I tak, co do cywilizowanych państw, tak to mniej więcej wygląda. Postanowiłem takie państwa jak Jazira, Egipt, Tunezja i Maroko dorzucić do cywilizowanych, jako że technologia wywodziła się głównie z świata muzułmańskiego, która i dosyć szybko raczej rozprzestrzeniłaby się do innych państw muzułmańskich, takich jak Maroko, Tunezja czy Egipt.
Adal jest cywilizowany. I być może akurat Adal zostanie wywalony z państw cywilizowanych, bo jest po prostu w Afryce i tyle. Tutaj niestety kolonie akwitańskie wyglądają paskudnie, ale naprawdę nie mam cierpliwości, żeby się z tym bawić. Za dużo rzeczy miałem do zrobienia. Gdyż na przykład jeśli chodzi o populację, w Starym Świecie nastąpiło znacznie więcej zmian populacji. Ja chyba ze 100 prowincji tutaj zmieniłem populację. Na przykład Kalifornia ma więcej populacji, ma 140 tysięcy, żeby nie była totalnym syfem. Kaskadia ma 200 tysięcy, czyli troszeczkę więcej. Abbada ma około miliona, a konwersja dała jej chyba 800 czy 700 tysięcy podstawowo. USA miało 3,5 miliona, ja zmniejszyłem to do 3 milionów, bo jak pamiętacie, w tej mega kampanii Stany Zjednoczone miały mniejsze znaczenie. Natomiast Almeksyk ma 4 miliony 200, a dostał podstawowo 3 miliony. To jest wada mega tej konwersji, na przykład development 3000 Almeksyk, 1500 USA. A co dają z populacją? Z populacją dają ci 3 miliony na Stanach Zjednoczonych i... Znaczy 3,5 na Stanach i 3 na Meksyku. Trochę kurde głupie jednak. No a niestety alternatywą było wybranie opcji dynamicznego developmentu, tak 100% dynamicznego i zabawianie się następne 100 godzin, żeby dosłownie każdą prowincję na mapie przeedytować. Musiałbym praktycznie 1 do 1 przeedytować każdą prowincję na mapie, a ich jest ponad 2,5 tysiąca. Więc to nie jest żadna opcja, tak równie dobrze mógłbym zakończyć tą mega kampanię, gdybym miał tak robić. No właśnie, ale teraz już to działa. Altamirit ma jakieś 1,3 miliona, Paragwaj 670 tysięcy, Brazylia milion, prawie 1,5 miliona, Chile 740 tysięcy. Stary świat ma sporo więcej populacji, bo to ma sens. Więc tak. Maroko 700 tysięcy, Abbadidzi mają 7,8 miliona, Akwitania ma 11,8 miliona, Francja 6 milionów, Karpatia, bo Włochy zmieniłem na Karpatię, 12,5 miliona, Westfalia ma 5,3 miliona, Pruś ma 2 miliony 800, Estonia 7,7, Szwecja 790 tysięcy, Szkocja, ja ją jeszcze w Albę zamienię, ale w tym momencie to jest Szkocja, która ma około miliona i w ogóle, że co? W tej Irlandii jest... Wow, Irlandii jest sporo populacji. Villa ma jakieś 400 tysięcy, Benevento ma 3 miliony, Tesalonika ma 3 miliony, Jazira ma 4 miliony, Egipt ma 1,5 miliona. Właśnie, widzieliście mój post już na ten temat. Jest szansa, że w rozgrywce właściwej powstanie ogromna Arabia, bo to wszystko jest tutaj, ma kory arabskie. I tak, głosowaliście głównie chyba na pozostawienie jej, ale ja jednak ją trochę zmniejszę. Na przykład usunę im tę prowincję tutaj, zostawię im taką część Egiptu, na pewno usunę im Abbasydów, znaczy Abbadidów. Wiecie, że oni mają kory też na całych Abbadidów chyba. Nie, nie mają.
A to mieli claimy. A nie, oni po prostu nie mają tutaj żadnych korów. Aha, czyli ja nie jestem chyba w stanie spowodować, żeby oni przestali istnieć. Nie, nie jestem w stanie. Oni będą mogli tak czy siak stworzyć się tak ogromnym, bo to było dosłownie połączyły się Jazeera z Egiptem jakimś cudem. I później jeszcze dostali całą Tunezję, Maroko i Sind podbili w większości. Kolejna rzecz bardzo ważna, którą zmieniłem, to są kory, bo mianowicie generator, konwerter bardzo idiotycznie rozstawia kory. Mianowicie kliknijmy sobie na państwo, którego jeszcze nie zmieniłem, Jazirę. Zobaczcie, jakie to jest po prostu randomowy szajs. Tu jest trochę bez korów, tu trochę z korami, tu trochę znowu bez korów, z korami, bez korów, z korami, bez korów. Jest taka przeplatanka po prostu, jakby ktoś nasrał na ten ekran. Więc ja już całe Ameryki przerobiłem, mianowicie one mają tutaj wszystkie kory, te państwa, na swoich prowincjach, absolutnie wszystkich. Plus jeszcze na przykład Kalifornia dostała kory tutaj i tutaj. Kaskadia nie ma chyba żadnych zewnętrznych korów, bo no mogłem im na Kalifornii dać, gdyż oni chyba chcieli Kalifornię podbić. Al Meksyk nie dostał żadnych korów, gdyż no nie miałem żadnych praktycznie jakichś specjalnych roszczeń terytorialnych ani chęci takich w Europce. Abbada dostała tutaj trochę korów na Stanach Zjednoczonych czy Zjednoczonych Emiratach, dlatego że chcieli je podbijać. I tak samo Emiraty mają tutaj i tutaj kory na Abbadzie, żeby po prostu były jakieś wojny pomiędzy nimi. Tak samo Ameryka Południowa została tak podzielona, żeby tu były wojny. Mianowicie Chile i Paragwaj mają kory na Brazylii. Te dwa państwa razem mają mniej więcej tyle populacji, co pojedyncza Brazylia. Brazylia ma też kory na Altamiridach, czyli będzie tak naprawdę samotna na tym kontynencie, ale Altamiridzi mają kory na Paragwaju i Paragwaj ma na Altamiridach, czyli oni też nie będą mogli za bardzo w sojusz wejść, bo będą się bardzo nie lubili, a przynajmniej powinni się nie lubić. A jak to wyjdzie, to zobaczymy. Natomiast Chile i Paragwaj nie mają na sobie korów, więc oni będą sojusznikami i w sumie już w tym momencie są. A, i nie dałem żadnemu państwu korów na tych prowincjach tutaj karaibskich. Zresztą nie wiem, czy to w ogóle ma znaczenie, bo jak widzicie. A, USA nie ma głównej kultury. Okej, dobrze wiedzieć. Tak samo Al Meksyk nie ma głównej kultury. Okej. Abbada może też nie.
Ok. A, nowoświatowe państwa nie mają głównej kultury. Czyli dobrze, że zrobiłem im te kory, bo one byłyby sporo słabsze bez nich. I tak, zrobiłem Abbadidów, mianowicie dałem im wszystkie kory tutaj, bo naprawdę oni połowy tych terenów tutaj nie mieli jako kory, co jest moim zdaniem żenujące. Ten konwerter jest taki do dupy pod niektórymi względami dalej. Akwitania dostała kory tutaj troszeczkę i tutaj oni też nie mieli korów, więc dałem im tutaj kory. Natomiast nie mają korów na Normandii ani na Wyspach Brytyjskich, bo je po prostu podbili i tyle. Dalej, Francja. Francji zabrałem kory z niemieckich prowincji, natomiast dałem im kory tutaj, na prowincje włoskie i na tutaj ze dwie prowincje, bo na większość Francji mieli kory, ale na te tutaj dwie randomowe prowincje z jakiegoś powodu nie mieli, bo po co? Tak. Westfalia dostała tutaj trochę korów, których nie mieli. I to właściwie tyle. Westfalia była w miarę sensownie zrobiona. Szlezwik dostał tutaj kory. Prusini, jako że mają zaakceptowaną kulturę polską, dałem im kory na całą Polskę i no tak. I trochę tutaj im dodałem, jak również na estońskie prowincje z kulturą prusacką i litewską. Dalej, Szwecja dostała kory tutaj, na szwedzkie prowincje. Estonia dostała mnóstwo korów. Estonia była trochę beznadziejna. Dostała tutaj mnóstwo korów, tutaj sporo korów im dałem i wszystko to im dałem jako kory, których oni nie mieli. I tak, co jeszcze zrobiłem? Właściwie chyba na tym się kończy, co zrobiłem, bo to naprawdę zajmuje bardzo długo przeklikiwanie tych wszystkich korów na prowincjach. Tak, Karpatia. Co ja zamierzam z nimi zrobić? Mianowicie dam im kory na całe tutaj większe Węgry, na te prowincje tutaj, jak również na prowincje, które mają tu, czyli no na prowincje tak jakby Rumunii, jak również te tutaj kilka za Dunajem, albo wiecie co? Za Dunajem im nie dajmy, bo tak jakby to by było de jure Bizancjum. No nieważne, dostaną tutaj mnóstwo korów, natomiast zabiorę im wszystkie kory z Półwyspu Apenińskiego. Mianowicie oni, jak widzicie, mają tutaj wluj korów i są w stanie wluj tutaj podbijać łatwo i szybko. Ale ja im to wszystko zabiorę, znaczy zostawię im te kory, które już tutaj mają i może te kilka tutaj. I te kory też będzie trzeba im zabrać, żeby to było bardziej sensowne. Benevento natomiast dostanie kory na całe Włochy. Tunezja tak naprawdę była, znaczy jest dwoma Sycyliami. Ale że mają praktycznie prowincję już tylko tutaj, to zmieniłem ich w Tunezję.
I oni mają sensowne kory, więc z nimi nic nie będę robił. Tak samo Maroko zrespiło się z sensownymi korami, więc nie muszę z nimi nic robić. Egipt dostanie tutaj trochę korów i tutaj. I właściwie to tyle. Tesalonika może zostać taka, jaka jest. No a mógłbym im tu trochę korów dać. No i może jeszcze tu, tak jakby, żeby mogli zbudować swoje tesalońskie cudzysłów Bizancjum. Jazira. Jazira dostanie kory mniej więcej w środku swojego państwa, żeby nie było przeplatanki, ale myślę, że tych tutaj prowincji na przykład, czy takich tutaj nie będę im dawał jako kory, ani tutaj. Tak. Persja dostanie mnóstwo korów wokoło. Ach. I to właściwie tyle, bo reszta tych państw tutaj w Azji średnio mnie obchodzi. Ja je tylko skonsoliduję, czyli dam im kory w środku ich państwa, żeby nie było tak, że są jakimś szajsem totalnym. Ta, Assam dostanie tu kory jakieś, Kambodża tutaj również. Chińskie państwa to nawet nie wiem, co z nimi zrobić. Japonia wydaje się całkiem fajna w tej grze, bo ma, jak widzicie, już jakieś footholdy w Chinach. W Chinie, w Chinach. W Korei również i atakuje Manczurię na start gry. Australię wyglądają ciekawie, ale myślę, że nic z nimi nie zrobię. Albo zrobię z nimi coś tak jakby już w połowie gry. I jeszcze parę rzeczy, które chciałbym dodać, to jako decyzję zrobię. Po pierwsze, jeżeli Akwitania straci Bordeaux, jak również powiedzmy, nie wiem, jak straci jeszcze parę tutaj stanów, to znaczy, że jeżeli zostawi im to naprawdę niewiele prowincji, to dam im możliwość stworzenia Anglii i zyskania całych wysp brytyjskich jako kory. No właśnie, to będzie taki jakby... No bo trzeba w tej grze w Wiktorii zachować balance of power jakiś. Nie pozwolić jednemu państwu robić co chce, bo jak na przykład robiłem test, to Karpatia, jako że ma tu wlujkorów i ogólnie zaczyna całkiem potężnie, pomimo że się nie wydaje w tym momencie, była strasznie potężna i no niszczyła wszystkich wokoło. Więc na przykład jak Akwitania została zniszczona w moim teście, to dam im możliwość stworzenia sobie Brytanii, co się pewnie nie stanie, bo tak jak na przykład dałem w Europce im możliwość stworzenia Unii Brytyjskiej, Albie i Essexowi, no to jak widzicie, Alba ledwo istnieje, Essex wcale. Zastanawiam się, co z Westfalią zrobić. Myślę, że jeżeli oni zdobędą tutaj trochę prowincji, to powinni mieć jakąś decyzję, by Niemcy stworzyć. Może w ogóle weźmy sobie tak Wes.
Bo to się Westfalia nazywa, tylko trzeba pamiętać, żeby tagi wpisywać z dużej litery. Właściwie całe dużymi literami. A, oni już mają te decyzje, żeby stworzyć sobie Niemcy i tak dalej, więc chyba nie będę musiał z tym nic robić, bo to akurat ma sens. Estonia chyba ma taką decyzję, żeby stworzyć jakąś unię również, więc zobaczmy. Tak, Zjednoczone Bałtyckie Prowincje, co zresztą zrobili w jednej z moich... Co zresztą zrobili w teście, więc to akurat jest spoko. Myślę, że im nie będę musiał nic dawać. Ech, zastanawiam się, co z tym Beneventem, bo oni nie będą mogli stworzyć Włochów, jako że włoski tag to jest Karpatia. A Benevento to ja już nie pamiętam, jakie oni mają tag, bo to jest X coś tam, jakieś X30. I jeszcze zamierzałem zrobić parę decyzji w stylu Manifest Destiny w Nowym Świecie, w stylu Zjednoczone Emiraty dostałyby roszczenia, czy tam nie roszczenia, dosłownie kory na takie jakieś tereny mniej więcej tutaj. Al-Meksyk mógłby dostać na Kalifornię i na kawałek Emiratów Zjednoczonych mniej więcej dotąd. Kaskadia mogłaby dostać na Kalifornię i dużą część tutaj tych terenów. Abbada mogłaby dostać na północne Emiraty i na przykład na Meksyk. To byłyby oddzielne decyzje. Jedna decyzja dla Emiratów, jedna dla Meksyku i na przykład sztuczna inteligencja wykonywałaby tą decyzję tylko jeżeli relacje między jednym państwem a drugim byłyby na przykład minus 30 czy minus 50 czy ileś tam. Tak samo zrobić to tutaj, że Altamiridzi, nie, Altamiridzi już mają Panamę, ale na przykład dostaliby jeszcze tyle, a Meksyk mógłby dostać Wenezuelę i tutaj kawałek Kolumbii, ten tutaj stan. Oczywiście można się bić bez tego, ale te decyzje byłyby głównie po to, żeby sztuczne inteligencje nie tworzyły hackboxów albo nie stagnowały i nic nie robiły. Bo sztuczne inteligencje są trochę głupie i trzeba je przepychać w odpowiednie kierunki. Na przykład status quo na samym starcie gry jest też trochę dziwny, ponieważ państwa mają ze sobą sojusze, które natychmiast prawie złamią, jako że strategicznie one nie mają sensu w tej grze, a miały w poprzedniej. To znaczy na przykład Abbadidzi mają sojusz z Karpatią. Karpatia ma na nich mnóstwo roszczeń. Znaczy, ja im te roszczenia zabiorę. Z Francji też zabiorę, więc ten sojusz w sumie mógłby nawet przeżyć. Ta, ten sojusz pewnie przeżyje, bo jak im pozmieniam kory, to będzie to miało znacznie więcej sensu. Ale czy Tesalonika Nie, Tesalonika też może być w tym sojuszu. No ale nie, no to by był giga hackbox. Zastanawiam się, chyba jednak będę musiał coś z tym zrobić. Jednocześnie bez dawania korów tym państwom, bo one już są wystarczająco potężne.
Szczególnie Karpatia i Abbadidzi na starcie. Czy dobra, nie, no. Karpatia ma 12 milionów. Akwitania wydaje się silna, ale duża część jej populacji jest nieakceptowana, czyli w Wyspach Brytyjskich, co im bardzo mało daje. I jeszcze zastanawiałem się też nad wywaleniem Jaziry i Egiptu z państw cywilizowanych, żeby może, no nie wiem właściwie. No bo to się zastanawiam, czy tych państw cywilizowanych nie jest przypadkiem za dużo. No i tak mniej więcej wygląda ta sytuacja. Ja mam jeszcze parę godzin pracy przede mną, więc niestety odcineczki mega kampanii nie będą pojawiały się raczej jutro albo pojutrze, tylko przynajmniej za 3 dni. Bo trzeba te kory porozstawiać tutaj jeszcze Beneventowi, Karpatii, Villach, Tesalonice, Jazirze i Egiptowi. No i jeszcze w sumie tym innym państwom, ale akurat tym państwom znacznie mniej będę tego robił. Bo Azja jest taka i tak. Azja i tak, jak widzicie, jest turbo paskudna. Europa wygląda całkiem sensownie. Takie coś mogłoby zapewne powstać. Mniej więcej w prawdziwym życiu, ale Azja wygląda jakby ktoś po prostu wylał kubek farby na mapę tak przypadkowo. Tutaj trochę żółtego, tu czerwonego. No i też tutaj w Indonezji. Co się w ogóle dzieje w Indonezji? Mamy Malakę, Pasa i w ogóle to są sojusznicy. To jest Akwitania tutaj, Abbadidzi mają sporo kolonii, Westfalia ma trochę kolonii. No zastanawiam się, co z tym zrobić. A może po prostu nic nie zrobić? Chyba powinno być ok. Więc ja sobie pozmieniam kory wszystkich tych państw, wtedy zobaczę, wtedy zrobię test runa i zobaczę, jak dużo sensu mają przyszłe zmiany w stylu te Wyspy Brytyjskie, bo być może ja po prostu się napracuję, zrobię ten event, czy tam nie event, tylko decyzję, wykorzystam na to parę godzin czasu, a to będzie tak mało prawdopodobne, że się stanie, że to byłaby strata czasu. No ale co tam, mam nadzieję, że wam się przyda ta informacja o tym, co teraz właśnie robię z tą mega kampanią, jak również, że wam się spodobają następne odcinki. No i cześć!